Dzień dobry. Chciałbym Wam pokazać, jaka jest równość wobec prawa w mieście rządzonym przez Platformę Obywatelską i Porozumienie Ryszarda Brejzy. Otóż pewnie pamiętacie, a jeśli nie, to przypomnę Wam za chwilę migawkami z tej sytuacji. W grudniu 2020 roku w tym miejscu senator Brejza, posłanka Łośko i dwoje radnych Jaskulska i Kępska przyozdobiły tę pergolę jakimiś czarnymi szmatami, nawet były części garderoby intymnej. Wszystko to odbyło się rzekomo w proteście przeciwko ustawie antyaborcyjnej, czyli to była ich manifestacja proaborcyjna. Wyglądało to strasznie, było to upstrzone czarnymi szmatami i jakieś tam plakaciki powieszone. Osobiście zgłosiłem to do Straży Miejskiej.
A teraz drugie pytanie. Czy ja mogę sobie w Solankach wywieszać jakiekolwiek banery reklamowe, jakie mi się podobają?
Nie.
Więc niech pan przyjmie moje zgłoszenie wykroczenia, powieszenie na pergoli baneru, jakiś głupi napis strajk kobiet i jakieś dziwne szmaty powywieszane.
Tak.
Proszę to przyjąć jako zgłoszenie.
Przyjąłem pana zgłoszenie. Przyjąłem pana zgłoszenie.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jeżeli chcecie <laughs> zdjęcia, kto to wieszał między innymi, to dysponuję, proszę zadzwonić, albo to przyślę. Zresztą są dostępne na Facebooku, bo sprawcy chwalą się osobiście.
Dobrze, dziękuję. Dobrze, przyjąłem pana zgłoszenie.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, do widzenia.
Do widzenia.
I Straż Miejska, z tego co mam informację od obecnego komendanta Straży Miejskiej, którą otrzymałem w trybie dostępu do informacji publicznej, zapytanie prasowe właściwie to było. Straż Miejska przyjechała, stwierdziła, że faktycznie taka sytuacja ma miejsce, po czym zgłoszono to do zarządcy terenu i na tym koniec. Tak działała Straż Miejska pod dowództwem, na szczęście przeszłego już komendanta Fejta.
Również w roku 2014 zaistniała podobna sytuacja, z tym, że to było łamanie ciszy wyborczej. Radny Grzegorz Kaczmarek wywiesił swój baner na działce Skarbu Państwa w trakcie ciszy wyborczej przed komisją wyborczą w gimnazjum ówczesnym numer 1. Też zostało to przez kogoś zgłoszone. Przyjechała Straż Miejska i co pan radny dostał? Upomnienie. Również mam taką odpowiedź na piśmie. No ale kiedy ja, mieszkaniec niezwiązany z władzami tego miasta ani powiatu, czyli ani z Platformą Obywatelską, ani z Porozumieniem Ryszarda Brejzy, wykonałem własnoręcznie i ustawiłem na wyspie tego skrzyżowania tablicę z napisem Rondo ofiar rosyjskich bandytów natychmiast. A na następny dzień zaświeciłem pod tymi tablicami znicze. Zostałem podany do sądu z artykułu 63a paragraf 1, z artykułu, który komunistyczne władze wpisały do kodeksu wykroczeń 6 dni po oficjalnym zakończeniu stanu wojennego, żeby walczyć z opozycją, z demokratyczną opozycją, żeby ta nie protestowała i nie rozklejała plakatów na ulicach. I teraz obecne wolne sądy, obecna policja inowrocławska i władze Inowrocławia związane z Platformą Obywatelską i Porozumieniem Ryszarda Brejzy wykorzystują ten przepis przeciwko mieszkańcowi, który chciał zaprotestować przeciw agresji bandyckiej Rosji. A że to jest bandycka Rosja, to się przekonujecie Ja również od 100 bodajże 8 dni. Widzimy, co tam się dzieje. Zginęło prawie 300 dzieciaków. Ponad 400 dzieciaków zostało rannych. Nie mówię już o osobach dorosłych. I dlatego chciałem, żeby to skrzyżowanie prezydent Ryszard Brejza zainicjował uchwałę, żeby je nazwać, to skrzyżowanie, rondem ofiar rosyjskich bandytów. I za to chcą mnie ukarać w sądzie. Ale tylko chcą, bo im się to nie uda. Mam za dużo dowodów na to, że ja nie dokonałem żadnego wykroczenia. I jeszcze takie słowo do pana Macieja Zielińskiego, który skomentował poprzedni film, że mój czyn nie ma nic wspólnego z wolnością słowa. Panie Macieju, jeżeli wyrazi pan ochotę, wyślę panu kilka wyroków związanych właśnie z takim czynem. I to naprawdę jest atak na wolność słowa. To, że ktoś mnie chce skazać za to, co zrobiłem. Jestem nadal ciekawy, jaka menda na mnie doniosła, ale być może, że wyjdzie to w sądzie, bo jeszcze się nie udałem sprawdzić akta. Chociaż podejrzewam, że ta menda miała tyle samo odwagi, co poprzednio, gdzie z anonimowego jakiegoś maila, nie wiem, tam Jan Kowalski czy Kociubińska, Jolanta, załóżmy, przepraszam panią Kociubińską, jeśli taka istnieje, zgłosił rzekome złamanie przeze mnie ciszy wyborczej. No, musiałem się udać do sądu, stracić pół godziny. Zostałem, nie pamiętam, czy uniewinniony, czy zostało to umorzone, bo takiego czynu nie dokonałem. Ale menda miała swoją satysfakcję. Ja podejrzewam, że znam tą mendę. Jest to najgłupszy radny tej kadencji. A teraz się bijcie o palmę pierwszeństwa. Panowie radni, który to z was?